Nie słuchaj nigdy ludzi, którzy mówią ci, jak wrócić skądś, gdzie nigdy nie byli. Bo oni nie wiedzą, jak to zrobić. Oni nie zrozumieją nigdy, przez co musisz przejść, żeby to zrobić. Oni nie wiedzą, jak się czujesz. Więc będą ci mówić: korzystaj z życia, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze. Przestań już o tym myśleć. Ale to nie jest droga powrotna. To nie jest sposób. To nie jest ręka, którą ci podają. Tylko bardziej palec, który ci gdzieś tam wskazują, żebyś sobie sam poszedł. Żebyś ich w to nie mieszał. Żebyś dał im spokój. Bo często nawet nie wiedzą, jak to zrobić, więc będą mówić rzeczy, które są takie łatwe, zwykłe, powierzchowne, trochę może egoistyczne. Słuchaj siebie. Słuchaj swojego głosu. Bo ty dobrze wiesz, kiedy już przeszedłeś, jak ta droga wygląda i pozwól sobie na to wszystko, co czujesz dzisiaj. Pozwól sobie na te łzy. Pozwól sobie na uśmiech też. Pozwól sobie na radość, ale pozwól sobie na smutek. Pozwól sobie na wszystko. Bo to jest właśnie wolność. Wolność w odczuwaniu to jest twoje szczęście. I to pomoże ci przejść tą najtrudniejszą drogę, którą dzisiaj idziesz. Drogę najważniejszą. Do zrozumienia, do odnalezienia sensu, do zwycięstwa, do bycia sobą. Nigdy się nie poddawaj. Razem damy radę. Boom.